Hejka. No to, co się stało, jest po prostu... Wcześniej dopuszczałam, co on robi. No trochę dopuszczałam, co on robi, ale zobaczcie, co on tutaj teraz robi. Ja sobie puszczę, bo widziałam już chwilę temu ten filmik i on jest przyspieszony, więc go sobie tutaj zgłasza moje filmy. Nawet nie wiem dlaczego. Nie wiem, co ona tu kurde robi. Zgłasza te wszystkie filmy. Znaczy wiem, co robi, bo zgłasza te filmy, ale nie wiem, dlaczego to robi. No właśnie, tak miałam się wysłowić. Dlaczego ona to robiła? Co było w tym filmie ze slime'em złego? Że uderzyłam w tego slime'a i że to było, że co? Że to była przemoc, czy co? Nie wiem, o co jej chodziło. A z tym Chińczykiem to może, że obrażałam Chińczyków, ale to był tylko rysunek. A z te 10 faktów o mnie? To co tu było złego? Nie rozumiem. I dajemy łapki w dół, nawet nie wiem dlaczego. A co tutaj było złe? A w tej wykreślance to co niby było złe? Dlaczego to zgłosiła? Nie rozumiem. Ach, no dobra. Sprawdzę. Jeszcze ma jeden film, gdzie właśnie, ale krótszy. Dobra, wezmę. Znów ten film jest, widzę, szybki, więc... I tutaj zgłasza moje filmy znowu. Dlatego, że przepraszałam, dlatego, że ją przepraszałam, to mnie zgłosiła? Logika XD. To jest jakieś... Dlaczego ona mnie zgłosiła? Powiedzcie, czy w tych filmach było coś złego? Coś, co by mogło zgłosić? Bo mi się chyba wydaje, że nie. A co w tym było złe? Jeszcze mnie zablokowała. No dziwne, dziwne.